Słuchajcie, w roku dwa tysiące dwudziestym spełnia się moje kolejne marzenie wraz, e, we współpracy z sklepem jeździeckim G N L, w którym właśnie się znajdujemy, i marką Lovequestrian, której produkty leżą przede mną. E, przygotujemy dla Was kilka filmów, które już niedługo znajdą się na kanale YouTube oraz na naszych kanałach w mediach społecznościowych. Na pierwszy ogień nowa kolekcja, bordowa, piękna, i obiecany unboxing moich prezentów świątecznych. Em, mamy, mamy nowy czapraczek, e, bordowy z, ze złotą lamówką, em, owijki pod kolor również ze złotym wykończeniem, em, a także dla bardziej leniwych ochraniaczki i kaloszki z futerkiem, też oczywiście ze złotym wykończeniem. Wszystko pięknie pasuje do siebie. To byłoby tyle z unboxingu, a teraz zapraszam Was do obejrzenia backstage'u oraz wycinków z treningu, w trakcie którego realizowaliśmy sesję wraz z wspaniałą panią fotograf, a prywatnie moją najlepszą przyjaciółką Julką Świętochowską. Zapraszam Was bardzo serdecznie.
Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji naszego kanału, a także na wszystkie nasze media społecznościowe. Dawajcie znać, co chcielibyście oglądać, co chcielibyście, żebym Wam powiedziała, tudzież przybliżyła. Jesteśmy otwarci na propozycje i zapraszamy, a filmy będą powstawać. Także im więcej pomysłów, tym więcej filmów. Dawajcie znać. Dziękuję Wam ślicznie i pozdrawiam z Mirką. <laughs>
I to jest to! <laughs>
Cięcie!